Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek. Dzisiaj zaprezentuję Wam samochód z bardzo dziwną skrzynią biegów. I uwaga, nie będzie to taka typowa prezentacja, jakich zazwyczaj dokonuję. Dzisiaj skupimy się przede wszystkim tylko i wyłącznie na tym jednym, jedynym elemencie, ale zawsze trzeba mieć jakiś ogólny zarys chociaż. Co to jest za auto? Toyota Yaris generacji numer dwa, która była produkowana od roku dwa tysiące piątego do dwa tysiące jedenastego. Prezentowany egzemplarz wyjechał z fabryki w roku dwa tysiące ósmym lub dziewiątym, tak więc jest to jeszcze wersja przedliftowa. Yarisa wszyscy znacie, jest to takie typowe, małe, miejskie auto. Ale czy na pewno małe? Niejednokrotnie miałem okazję przejechać się na tylnej kanapie tego akurat egzemplarza i wiecie co? Ja, mając metr dziewięćdziesiąt, mieszczę się tutaj na szerokość i na wysokość. To, co jest zaletą, okazuje się być również i wadą, bo jak widzicie, auto jest wysokie, ale również i krótkie, jak takie pudełko zapałek postawione w poprzek, co niewątpliwie wpływa na stabilność jazdy. Jeśli zasiądziecie na tylnej kanapie, no to przy jeździe miejskiej po pół godziny, jeżeli jesteście wrażliwi na choroby lokomocyjne, możecie powiedzieć dość. Jadąc za kierownicą jest troszeczkę lepiej, ale tutaj możecie narzekać na zbyt mocne podmuchy wiatru. Tak, wiem, miałem mówić przede wszystkim o tej dziwnej skrzyni biegów, ale nie mogłem się opanować, bo jeżeli ktoś z Was jest chociaż częściowo zainteresowany zakupem takiego auta, no to musi poznać kilka ważnych informacji. Tak więc do tej dziwnej skrzyni biegów za chwilę już przejdziemy, ale jeszcze powiem tylko o silniku. Do Yarisa trafiały głównie jednostki benzynowe, rozpoczynając od pojemności jednego litra o mocy sześćdziesięciu dziewięciu koni do nawet jeden osiem o mocy stu trzydziestu trzech kucy, aczkolwiek na rynek szwajcarski produkowano coś hardkorowego o mocy dwustu piętnastu kucy. Takie rzeczy to raczej białe kruki, a głównie Yarisy są wyposażone w małe benzyniaki. Tutaj, co ciekawe, jest coś innego. Jednostka o znaczeniu D cztery D. Tak jest, dieselek o pojemności jeden cztery o mocy dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. Aczkolwiek to auto nie jedzie, jakby miało dziewięćdziesiąt koni. No, czuć troszeczkę, że jakiś tam moment obrotowy jest, ale myślałem, że będzie jechać lepiej. Być może duży wpływ na wrażenia z jazdy ma ta automatyczna, dziwna skrzynia biegów, ale hola hola, to nie jest automat, to jest manual. Nosi ona oznaczenie M M T, Multimode Manual Transmission. Standardowo automaty mają przecież oznaczenia P, R, N, D. A tutaj co mamy? R, N, E. R jest skrótem od reverse, czyli jazda do tyłu. N od neutral, czyli jest to tak zwany luz. E natomiast nie wiem, od czego jest skrótem, ale na tym położeniu jeździmy do przodu. Przesuwając wajchę w lewo możemy zmieniać biegi manualnie, bo tak domyślnie to zmieniane są one automatycznie. Mamy tutaj tylko i wyłącznie gaz oraz hamulec. Sprzęgło jest obsługiwane przez komputerek. Tak więc jest to typowy manual, ale bez sprzęgła. Tak więc jak zatrzymujemy ten samochód na postoju? Nie ma tutaj przecież P, które w automatach blokowałoby koła. Tak więc musimy wybrać E lub R, jeżeli chcemy zatrzymać auto tak jakby na biegu. Wybierając N, ono nam się stoczy. Tak więc trzeba by było wtedy pomóc sobie hamulcem ręcznym. No dobra, to jak w ogóle się jeździ tym samochodem z taką skrzynią biegów? Oczywiście, aby go odpalić, auto nie może być na biegu, ale na postoju nie możemy również przerzucić na N. Tak więc najpierw klikamy przycisk, palą nam się tutaj wszystkie ikonki, dajemy dopiero na N, odpalamy silnik i możemy jechać. Dajemy na E. W tym momencie po opuszczeniu hamulca samochód powinien nam się zacząć toczyć. I ten akurat egzemplarz tak niekoniecznie chce to robić. Dając na przykład na bieg wsteczny. O, na wstecznym już się troszkę toczy. To mogą być właśnie pierwsze problemy świadczące ewentualnie o sprzęgle do wymiany. Czytając wiele forów dyskusyjnych można znaleźć naprawdę ciekawe historie. Od jakichś sterowników, od sprzęgieł do jeszcze nie wiadomo jakich innych rzeczy, które po prostu psuły się w tym samochodzie. Tak więc pierwsza, najważniejsza rzecz. Samochód powinien się delikatnie toczyć, jak typowy automat. Tak więc dobra, mamy bieg, puszczamy hamulec, on nam się chce toczyć, czuje lekko, ale jeszcze nie ma tyle wystarczająco siły, tak więc pomagamy mu gazem. Mamy delikatne szarpnięcie i właśnie o tych szarpnięciach trzeba będzie więcej powiedzieć, gdyż jeżeli jeździcie manualem i zmieniacie biegi, no to gaz zawsze odpuszczacie, nie trzymacie w jednym miejscu. W przypadku automatycznych skrzyń biegów gaz można trzymać w jednym miejscu i cały ten system sobie z tym wszystkim poradzi. Tutaj właśnie najpłynniej się jedzie wtedy, gdy słyszycie, że komputerek już zmienia bieg, wcisnął sprzęgło i trzeba wtedy odpuścić lekko gaz, bo jeżeli nie odpuścicie, to samochód szarpnie. No, jazdy w tym trybie troszeczkę się trzeba przyzwyczaić. To jest bardziej widoczne przy tych niższych przełożeniach i na zimnym silniku. Jeżeli auto jedzie szybciej, jest rozgrzane, to nie, nie jest to aż tak doskwierające. Na przykład teraz już czuć było tylko takie delikatne puknięcie. Zanim jeszcze powiem więcej o tej skrzyni biegów, dwie ważne rzeczy odnośnie jazdy tą generacją Yarisa, no bo wypadałoby również o tym powiedzieć. Układ kierowniczy bardzo leciutki, fajnie się kręci, miło się manewruje. Jednak jeśli chodzi o negatywne rzeczy, to słupek A. On jest naprawdę szeroki. Jeżeli jesteście wrażliwi na to, no to tutaj niekoniecznie Wam się spodoba. I wracając do skrzyni, troszkę to zajmuje, aby zmienić te biegi. To nie jest zwykły automat, to nie jest w ogóle tym bardziej dwusprzęgłowy automat, to jest nadal manual. No i zmianę biegów pozostawiamy takiemu dziadkowatemu komputerowi, że tak powiem. No bo troszeczkę mu to zajmuje, tak wiecie. Mm, Zmiana. Hmm, i jedziemy dalej. No, no do tego się trzeba przyzwyczaić. Nie jest to zbyt dynamiczny system, ale mnie najbardziej razi w tym samochodzie jednak to szarpanie. Jeżeli sobie tak odpuszczamy gaz, odpuszczamy i na przykład chcemy za chwilę dodać i on tak jakby do końca nie będzie wiedział, który bieg chce wrzucić. No teraz akurat się to udało płynnie zrobić, ale często jest tak, że właśnie po odpuszczeniu gazu, po zmniejszeniu prędkości, gdy z powrotem dodajemy gazu, to on tak jakby ma wątpliwość, co ma zrobić i szarpnie. I właśnie jeżeli macie taki samochód, macie tego typu objawy albo kupujecie takie auto, zastanawiacie się, czy jest to dobry wybór, no to tutaj ważna informacja, no tym samochodem trzeba się nauczyć jeździć. Chodzi właśnie przede wszystkim o to odpuszczanie gazu przy zmianie przełożeń, bo jeżeli nie będziecie tego robili, no to takim samochodem zbyt długo nie pojeździcie. No fora dyskusyjne są pełne tego typu informacji, aczkolwiek pojawiają się również wpisy typu jak dbasz, tak masz. Tak więc teoretycznie pojawiają się głosy, że jeżeli używacie tego w odpowiedni sposób, no to przejedziecie faktycznie tyle kilometrów, ile z normalnym automatem albo normalnym manualem. Ja teraz wybieram się na obwodnicę i powiem Wam jeszcze o tej ciekawej rzeczy związanej z mocą tego samochodu. Tak jak powiedziałem wcześniej, o, co on tak mi szybko zmienił bieg? Um, dziewięćdziesiąt koni, tak, przyspieszenie nie jest aż tak dynamiczne, jakbym się spodziewał, ale no, da się w miarę płynnie dołączyć do ruchu. Um, moc ta również pozwala na jazdę z prędkościami sto czterdzieści kilometrów na godzinę. Silnik, no wiadomo, to są już jego ostatnie moce. Przy takich autostradowych prędkościach, no to jak jakaś górka się pojawi, no to już trzeba cisnąć ten gaz bardziej, żeby utrzymać tą prędkość, ale jesteście w stanie tak szybko jechać, co niestety sprawia, że czujecie tym bardziej te wszystkie podmuchy wiatru, zwłaszcza przy takich ekranach dźwiękowych. I taka przejażdżka nie jest wtedy, że tak powiem, stabilna, zwłaszcza jak siedzi się z tyłu. Ale ogólnie silnik ma, ma moc, żeby jechać tymi autostradowymi prędkościami. Ile pali? Średnio jakieś pięć i pół litra na sto kilometrów. Teraz jadę z prędkością sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Możecie sobie posłuchać, jak szumi tutaj dookoła i powiem, że, że nie szumi aż tak dużo. Właśnie to jest ciekawe. Wyprzedzimy sobie teraz jeszcze renówkę. Mamy tutaj siły troszkę. Nie jest to demon prędkości, no ale całe szczęście na autostradzie nie musicie jechać sto dwadzieścia. <laughs> Jeżeli zaakceptujecie te wibracje, turbulencje, że tak powiem, może bardziej, o których wspomniałem wcześniej. O, troszkę za szybko <laughs> chciałem wejść chyba w ten łuk, przyzwyczajony do innych aut, a to jest przecież mały Yarisek. Tutaj trzeba pamiętać o tym, że to auto zachowuje się trochę inaczej, zwłaszcza ze względu na ten krótki rozstaw osi.
Ale mi wjeżdżają. <laughs> Dynamika jak nigdy w tym Elblągu. O Jezus, jak on dymi. Czy wy to widzicie? Jak on przeszedł przegląd. Dramat. Dobra, zatrzymujemy się na światłach. Podsumowując, jeśli chodzi o jazdę tym samochodem, no to automat jest oczywiście wygodny. Jest taki nietypowy, trzeba się nauczyć troszkę jazdy z tego typu rozwiązaniem. Ale jeszcze zanim zakończymy ten odcinek, pora na jedną bardzo ważną rzecz, a mianowicie na test schowka. Wow, leci, nie amortyzuje i tłucze, jak w jakimś dostawczaku.